Ekscelencje, księża arcybiskupi i biskupi, czcigodni bracia kapłani, drogie siostry zakonne obecne wśród nas, bracia i siostry. Jezus powiedział i przed chwilą słyszeliśmy Jego słowa: wysłałem Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Każdy szczegół tego wieczora jest ważny. Miejsce. Miejscem jest Kościół pod patronatem świętej Faustyny. Niejako późny świadek, bo niedawno wybudowany, nadzwyczajnych wydarzeń, które niezauważone przez nikogo działy się w sercu świętej Faustyny tutaj, w mieście, które też ją obrało za patronkę. Dramatyczne wydarzenia między Parkiem Wenecji, gdzie Jezus krwawiony przechodził w środku bawiącego się tłumu, aż do tej nocy w katedrze łódzkiej, gdzie Helena Kowalska leżała krzyżem. Jest ważne również i to, że spotykamy się dokładnie, prawie co do godziny nawet, w momencie, gdy obchodzimy jej rocznicę śmierci, czyli Dies Natalis, czyli Dzień Narodzin dla Nieba. To wszystko nas zobowiązuje, byśmy dokładnie się jej przyjrzeli, bo w niej dokonywały się wielkie rzeczy. Każdy święty tej wielkości jest naczyniem wybranym Boga. Tak jak mówił Bóg do proroka Jeremiasza, że znałem Cię, nim się począłeś w łonie matki Twojej. Znałem się, gdy nabierałeś kształtów. Tak też mówi słowami proroka Ozeasza.
Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem. I w tych słowach słyszymy ojcowską i macierzyńską troskę Boga o człowieka. I w tych słowach równocześnie jest zapisana misja, którą niektórzy otrzymują aż w tak wielkim wymiarze, jak święta Faustyna, po to, by miłosierdzie Boże, a więc ten wyraz ojcowstwa i macierzyństwa Bożego doszedł do każdego człowieka. Nikt z nas nie jest w stanie powiedzieć, jak wielki jest rozmiar grzechu tego świata, tego zła, które widzimy, z którym mamy do czynienia i na zewnątrz, i w nas samych. Tego zła, które jest nagłaśniane przez potężne środki przekazu społecznego. Nikt nie zna rozmiaru tego zła, ale musi być ono wielkie, skoro miłosierdzie Boże jest nieskończone, skoro Bóg objawia się również przez posłanie świętej Faustyny jako miłość miłosierna. To jest odpowiedź Boga na grzech świata. To jest podstawa naszej nadziei. To jest podstawa naszego podnoszenia się z upadku. Idziemy do Ojca Miłosiernego, który na nas czeka, który nas szuka, który nie spuszcza z nas z oczu nigdy. A więc przyjrzyjmy się tej, która była wybranym naczyniem Boga.